Projekt polega na tym, żeby przedstawić trzy różne wersje na temat tej samej muzyki, którą stworzył kompozytor Bembinow i każdy z nas, tych trzech choreografów, według własnej wizji.
I potem te trzy choreografie, kompozycje będą prezentowane w ramach jednego wieczoru. Muzyka ta będzie grana na żywo przez uczniów szkoły muzycznej tutaj w Białymstoku. Dochodzi do jakiegoś przenikania się też sztuki, poznawania wzajemnego.
To współdziałanie, no to daje dużą motywację. To jest chyba w ogóle coś, co powoduje, że nawet pomimo tam zmęczenia, tego, że nie wszystko zawsze wyjdzie idealnie, ale ta chemia, która tam się tworzy, to ona jakby nas trochę zaraża, tak można powiedzieć, zawirusowywuje, nie?
Chętni młodzi ludzie, młodzi artyści, tancerze jakby zgłosili się do projektu. Choreograf na podstawie nadesłanych materiałów wideo wybrał sobie wykonawców i jest to dla nich piękne doświadczenie i dobra praktyka. Ja jestem bardzo zadowolony. To są naprawdę bardzo zdolni, bardzo aktywni, bardzo tacy zaangażowani młodzi ludzie. Proces był bardzo kreatywny. Ja zaproponowałem pewne rozwiązania ruchowe. Troszeczkę popracowaliśmy nad improwizacją. Wykorzystałem tę ich improwizację w małej części do tego, żeby stworzyć kombinacje, na podstawie których zbudowaliśmy struktury ruchowe i tak krok po kroku powstał spektakl.
Zaprosiłem do udziału uczniów szkoły baletowej. Z uczniami troszkę inne podejście trzeba mieć, bardziej definitywnie wszystko tłumaczyć. Daję im też jakby częściowo wolną rękę, żeby oni mogli to sami zrozumieć i coś dodać od siebie, nawet w choreografii również, tak?
Bardzo sobie cenię obserwację prób bez udziału orkiestry, po to właśnie, by się nauczyć tego, co się dzieje w przestrzeni. No cały klucz polega na tym, żeby ta przestrzeń się zgrała z muzyką, żeby to zadziałało razem, a przy takim skomplikowaniu dźwiękowym, jaki mamy w tym utworze, jest to czasami wymagające, bo formy choreograficzne, które możemy widzieć przy tym projekcie, są bardzo zróżnicowane, one nie są oczywiste.
Tytuł mojego baletu będzie OBJECTS, przedmioty. To jest nawiązanie do dzisiejszych czasów konsumpcjonizmu i materializmu, kiedy wszyscy my dążymy do dóbr materialnych, zapominając o ważniejszych wartościach, o wartościach etycznych. O to tu chodzi, że jesteśmy troszeczkę traktowani przedmiotowo. Podszedłem do tego baletu z tego kierunku, żeby jednak każdy z tych postaci, którą reprezentują uczniowie, mogli stworzyć własny wizerunek, jak oni widzą ten świat. Przede wszystkim na najważniejszym miejscu, gdzie jest wolność, szacunek do innych ludzi, sprawiedliwość i uczciwość.
Nie będę ukrywał, że zdałem się na los. Od samego początku było troszeczkę tak, że słuchając muzyki inspirujesz się, nachodzą cię jakieś myśli, jakieś obrazy. Potem zderzyłem się w cudzysłowie z tancerkami i tutaj pojawiła się nowa warstwa, ponieważ one swoją energią proponowały coś innego niż to, co proponowała muzyka, więc musiałem zredefiniować parę rzeczy po drodze. I pojawił mi się taki pomysł na temat przyjaźni, tudzież odzyskiwania przyjaźni, albo nawet i utraty przyjaźni, czyli taki proces, który dotyczy każdego z nas.
Wyszliśmy od tego, że zainspirował nas sam temat projektu, czyli to słowo tajemnica paralaksa, czyli jakiś taki efekt niezgodności widzianego obrazu z tym, który potem powstaje. I to, jak to widzenie uruchamia myśli, a wraz z myślą uruchamia ciało. Nazwaliśmy sobie ten nasz spektakl POWIDOKI. Nawiązuje to do takiego wyłaniania się pewnych obrazów, zmian tych obrazów, w zależności od tego, na co patrzymy, jak pada światło, czy w ogóle jest światło i jak zmienia się w ogóle nasze życie. Nawiązujemy do wiatru, do wiru, do powietrza, takich elementów przyrody, które cały czas pozostają w ruchu niejako. Bardzo ciekawa jest ta możliwość w ogóle zagrania z pełną orkiestrą jakimś żywiołem, który może pójść w różną stronę i nie wiadomo, gdzie nas zaprowadzi.
Współpraca zaczyna się tak naprawdę od pracy indywidualnej, ale potem jakby przychodzi ten moment, gdzie trzeba się spotkać. No jest szalenie istotne, żeby zrozumieć to, co się dzieje na scenie. Nie ukrywam, że to ogromnie motywujące i takie inspirujące do działania móc pracować z tancerzami. Dlatego cieszę się z produkcji takiej, czyli mamy możliwość trochę uteatralnienia tej przestrzeni, bo to nie jest codzienność, to jest inna forma. Czuję, że to jest dobre, że to bardzo inspiruje ich i też przydaje się po prostu w ich rozwoju. Tylko się cieszę, mam nadzieję, że świadomość o takich działaniach będzie jak najszersza. Trochę na to pewnie liczymy tutaj z realizatorami.